Czy wiedziałeś o tym, że każda świeca na adwentowym wieńcu ma swoją nazwę i głęboką symbolikę? To właśnie one staną się motywem naszych tegorocznych rozważań, które zatytułowaliśmy Światło w ciemności. Dziś rozpoczynamy Adwent. Jako Fundacja Dzieło Nowego Tysiąclecia chcemy zaprosić naszych stypendystów, absolwentów, wolontariuszy, przyjaciół oraz tych wszystkich, do których dotrze to nagranie, do pewnego duchowego wysiłku. Jak wspomniałem, motywem przewodnim naszych tegorocznych rozważań będzie symbolika adwentowego wieńca. Dzisiaj zapłonęła na nim pierwsza świeca, która jest symbolem nadziei i proroków Starego Testamentu, którzy przepowiadali nadejście Chrystusa. Drugą niedzielę Adwentu zapalimy świecę pokoju, która nawiązuje do miejsca, w którym narodził się Chrystus. Trzecia świeca symbolizuje pasterzy, którzy jako pierwsi przyszli do Chrystusa, następnie zanieśli radosną nowinę o narodzinach Mesjasza. Dlatego trzecia świeca to świeca radości, rozświetlająca trzecią niedzielę Adwentu, zwaną także Gaudete. I w końcu czwarta, ostatnia świeca jest symbolem miłości i aniołów, którzy adorowali nowonarodzonego Mesjasza w żłóbku w Betlejem. Światłem w ciemności jest Chrystus. On bowiem przychodzi, aby rozproszyć ciemności grzechu i jego skutków. I jako pierwsze dary duchowe przynosi nadzieję, pokój, radość i miłość. I to właśnie te cztery dary staną się przedmiotem naszych tegorocznych rozważań, które będziemy publikowali w kolejne niedziele Adwentu. Dzisiaj zatem nadzieja. O niej tak mówił święty Jan Paweł drugi podczas swojego wystąpienia w siedzibie Organizacji Narodów Zjednoczonych w Nowym Jorku w dziewięćdziesiątym piątym roku. Najpierw mówił o kondycji współczesnego człowieka. Jednym z głównych paradoksów, mówił papież, naszych czasów jest to, że człowiek, który rozpoczął okres, który nazywamy nowoczesnością, z pełnym przekonaniem o swojej dojrzałości i autonomii, zbliża się do końca dwudziestego wieku w obawie przed samym sobą. Boi się tego, do czego sam jest zdolny. Boi się przyszłości. Papież wtedy wiele mówił o zagrożeniu nuklearnym. Dzisiaj jednak źródłem lęku i strachu jest chociażby troska o zdrowie naszych najbliższych i nas samych. To troska o pracę, która jest tak silnie związana z troską o przyszłość naszej rodziny. Może źródłem lęku i strachu, który teraz przeżywasz, to może być egzamin na koniec ósmej klasy, egzamin maturalny, pierwsza albo kolejna sesja. Może pytanie o to, jaka przyszłość czeka cię po studiach. Może jest to niepokój związany z wizją chociażby samotnego życia.
Wobec tych wszystkich lęków, trudności, wątpliwości, które przeżywamy w naszym życiu, papież taką daje nam wskazówkę. Ludzkość musi nauczyć się przezwyciężać strach. Musimy nauczyć się nie bać, odzyskać ducha nadziei i zaufania. Nadzieja nie jest głupim optymizmem, podyktowanym naiwnym przekonaniem, że przyszłość jest z konieczności lepsza niż przeszłość. Jako chrześcijanin nie mogę nie zaświadczyć, że moja nadzieja i ufność opierają się na Jezusie Chrystusie. My, chrześcijanie, wierzymy, że w Jego śmierci i zmartwychwstaniu została w pełni objawiona miłość Boga i troska o całe stworzenie. Jezus Chrystus jest dla nas Bogiem, który stał się człowiekiem i wszedł w dzieje ludzkości. A w Tertio Millennio Adveniente papież dopowiada: człowiek wierzący nie może stracić z oczu ostatecznego celu, którym, który nadaje sens i wartość całej jego egzystencji. Zatem papież bardzo jasno podkreśla, że źródłem nadziei dla każdego z nas jest Jezus Chrystus. Zwraca uwagę na e, szczególne tajemnice z jego życia: narodzenie, śmierć i zmartwychwstanie oraz powtórne przyjście na końcu czasów. I wszystkie te tajemnice łączy w sobie tajemnica Adwentu, który rozpoczynamy. W pierwszej bowiem części do szesnastego grudnia przygotowuje on bowiem nas do powtórnego przyjścia Chrystusa na końcu czasów, które w teologii nazywamy paruzją. I Słowo Boże, kiedy mówi o powtórnym przyjściu Chrystusa, pisze, że będzie towarzyszyć temu głód, zaraza, będą, będą konflikty, prześladowania wierzących w Chrystusa, ale w tym całym trudzie, w tym całym bojowaniu Chrystus okaże się zwycięski. I w ten sposób to jest dobra nowina dla nas, że Pan Bóg jest większy od tych wszystkich trudności, które przeżywasz w swoim życiu. Co więcej, w tajemnicy zmartwychwstania mamy nadzieję, że te wszystkie bóle, cierpienia, niepokoje, które teraz może paraliżują nasze życie, zatrzymają się z momentem naszej śmierci. W wieczności tego wszystkiego nie będzie. Tam czeka nas tylko radość przebywania ze zmartwychwstałym Chrystusem. I stąd mamy czerpać nadzieję, stąd mamy czerpać siłę do tego, aby pokonywać codzienne trudności, patrzeć na cel. Celem naszego życia jest wieczność z Bogiem. Ale Pan Bóg odkłada swoją pomoc nie tylko na czas ostateczny. I o tym przypomina nam tajemnica wcielenia, do której przygotowujemy się od siedemnastego grudnia. To właśnie Chrystus, który przychodzi na świat, pokonuje przez swoje narodzenie, zmartwychwstanie, a wcześniej śmierć, to wszystko, co do tej pory paraliżowało człowieka. Cierpienie, chorobę, a przede wszystkim grzech.
To wszystko zostaje pokonane przez Chrystusa. I dziś Chrystus także działa, dziś także jest obecny wśród nas, przede wszystkim w sakramentach. I pierwszym miejscem, gdzie mamy szukać Chrystusa i, na, i zaczerpnąć od Niego nadziei, jest sakrament pokuty. To tam doświadczamy, że nie wszystko jeszcze w naszym życiu stracone. To tam odkrywamy to, że jest ktoś, komu na nas zależy. Jest ktoś, kto, gdy nawet może wszyscy nas skreślili, to On ciągle w nas wierzy i daje nam kolejną szansę. Chrystus jest obecny w sakramencie Eucharystii. Pragnie przychodzić do Twojego serca w darze Komunii Świętej, aby przeżywać z Tobą Twoje trudności i przeciwności, aby udzielić Ci daru Ducha Świętego, który pozwala nam dostrzec Boga pośród tych wszystkich przeciwności i trudności, z którymi musimy mierzyć się każdego dnia. To także Eucharystia pokazuje nam, że dla Boga nie ma nic niemożliwego, skoro bowiem chleb i wino mogą stać się ciałem i krwią Chrystusa, to cóż może być jeszcze przeszkodą dla Bożego działania? Dla mnie osobiście bardzo ważna jest modlitwa uwielbienia. Czas, w którym staję przed Panem Bogiem, aby wychwalać Go e, takiego, jaki jest, ale także uwielbiać Go w tajemnicy Jego działania w historii zbawienia i w moim życiu. Im większe trudności przychodzą w moim życiu, tym więcej staram się modlić właśnie uwielbieniem. Wstając bowiem od takiej modlitwy, mam świadomość, że jest ze mną ktoś mocny, że nie jestem sam, że idę z Chrystusem, aby stawić czoła temu wszystkiemu, co zgotowało dla mnie życie. Ale pomoc, która płynie z nadziei, rodzi się także w, w momencie, kiedy pomagamy drugiemu człowiekowi. To właśnie dostrzeżenie wdzięczności w oczach osoby, którą obdarzyliśmy pomocą, jest dla nas źródłem nadziei, że w duchu solidarności, współpracy i miłości razem jesteśmy w stanie pokonać nawet największe trudności i przeciwności. Jak zatem dobrze przeżyć rozpoczynający się czas Adwentu? Po pierwsze, zawalcz o spowiedź. Może teraz z powodu pandemii rzadziej z niej korzystasz, może odkładałeś ją bardzo długo. Przygotuj się i idź do niej wcześniej. Nie czekaj na ostatni czas, aby znowu nie mieć wymówki, że są kolejki, bole, boję się zarazić. Przyjdź wcześniej, aby spotkać się z Chrystusem miłosiernym. Zawalcz o Eucharystię, ale tą przeżywaną na żywo. Jeżeli znowu boisz się przyjść na Eucharystię w niedzielę, pamiętaj o tym, że możesz skorzystać z niej w tygodniu. Staraj się przynajmniej raz w tygodniu zawalczyć o Eucharystię na żywo, a nie tylko online.
Staraj się tak zorganizować swoje zajęcia, aby znaleźć więcej czasu na modlitwę. Może właśnie na lekturę słowa i rodzące się z niej uwielbienie Boga, którego poznajesz i spotykasz w sobie. I w końcu zastanów się, jak możesz konkretnie komuś pomóc w tym czasie. To cztery wskazówki, jak dobrze przeżyć czas Adwentu. Już dziś zapraszam Cię na kolejne rozważanie, które pojawi się za tydzień w drugą niedzielę Adwentu. Ja zaś życzę Ci dobrego czasu oczekiwania.